Ksiądz Orzech był naprawdę duży i serce miał wielkie jak świat. Uczył, jak kochać innych ludzi i że miłość to szczęście. O tak! Szczęście miał, kto Orzecha znał, to wyjątkowy był ksiądz. Szacunek dla każdego miał, nieważne czyś duży czy brzdąc. Refren. Szczęście miał, kto Orzecha znał, to wyjątkowy był ksiądz. Szacunek dla każdego miał, nieważne czyś duży czy brzdąc. Woo!
Orzech kiedyś powiedział, że ja się zakochałem w Justynce, bo ją zobaczyłem, a on się zakochał, bo ją usłyszał.
A historia była taka, że w któryś dzień pielgrzymki poznałam ekipę muzycznych posługujących na pieszej pielgrzymce. Nauczyłam ich takiej prostej piosenki o cudzie w Kanie Galilejskiej, którą znałam z pielgrzymek z naszej diecezji zielonogórsko-gorzowskiej. Były to proste słowa i prosta melodia. Wina, zabrakło wina, czyja to wina, że nie ma wina. Historia była taka, znamy ją z opowieści naszego przyjaciela Antonia, który był kierowcą Meleksa na pieszej pielgrzymce, bo Orzech już nie mógł chodzić i jako przewodnik tej pieszej pielgrzymki wrocławskiej jeździł Meleksem, czyli tym autkiem, którym jeżdżą golfiści po polu golfowym.
Na takie etapy.
Antonio z Orzechem już byli na postoju i Orzech usłyszał w głośnikach mój głos właśnie jak śpiewam zabrakło wina, czyja to wina. I Antonio opowiadał, że na chwilę się tak wyciszył i powiedział do niego: Antonio, jedziemy do tej dziewczyny. I rzeczywiście to już osobiście przeżyłam, jak rzeczywiście podjeżdżają do mnie. Orzech był wielkim człowiekiem i miał wielki szacunek wśród studentów. I podjeżdża do mnie i mówi, jak masz na imię? Ja troszkę się przestraszyłam. I mówię, jestem Justyna, a on mówi, od dzisiaj będziesz Józefina, bo masz głos podobny do Josephine Baker, a to jest artystka, którą uwielbiałem w swojej młodości. Od dzisiaj będziesz w Wawrzynach. I czy jesteś zapisana na Biały Dunajec? A ja, a co to Biały Dunajec? A Orzech mówi, to jest taki obóz adaptacyjny dla duszpasterstw akademickich Wrocławia i musisz z nami jechać, on jest we wrześniu. Antonio, kierowca, był równocześnie szefem chaty, czyli tak jakby kierownikiem obozu. Mówi, mamy jeszcze miejsca? Antonio mówi, no już nie mamy. A on mówi, no to jedno jeszcze się musi znaleźć. Masz chłopaka? A ja mówię, tak, mam chłopaka, Maćka jest ze mną na pielgrzymce.
A Orzech mówi, dobrze, no to dwa miejsca się jeszcze muszą znaleźć, Antonio wam poda zaraz wszystkie szczegóły, zapraszamy serdecznie. I rzeczywiście na tym samym postoju byliśmy zapisani na ten obóz adaptacyjny do Białego Dunajca i tam zaczęła się przygoda z Orzechem, głębokiej relacji, przyjaźni i jego ojcowskiej ręki w naszym życiu. Z zaręczynami naszymi było tak, że Maciek oświadczył mi się na zagranicznej wycieczce do Włoch. I jak wróciliśmy i powiedzieliśmy Orzechowi, że się zaręczyliśmy, to Orzech tak się na nas spojrzał i mówi, a co to ma być? Zaręczyny za granicą pod jakimś światłem księżyca? To się w ogóle nie liczy, ściągaj pierścionek. W najbliższy czwartek będą zaręczyny na dwudziestce, Maciek ci się oświadczy na mszy świętej i Maciek masz kupić wino i zrobimy ognisko. I rzeczywiście tak było. Mieliśmy zaręczyny na Eucharystii. No, niesamowite to było przeżycie, mimo że ja już Maćkowi powiedziałam tak, to jeszcze Orzech chciał to zobaczyć na własne oczy. <laughs> I do tego pobłogosławił i jeszcze urządził nam do tego mega przyjęcie.
I pobłogosławił.
Panie, jest wesele gości, pełna sala wino, dobre wino duszę im rozpala przyszła. Tam Maryja, Jezus też się zjawił piękny, prezent ślubny swoim przyjściem sprawił. Wina, zabrakło wina, czyja to wina, że nie ma wina.
Na kazaniach ślubnych u nas i u naszych przyjaciół właśnie też Orzech składał swoje życzenia dla pary młodej i to były z reguły bardzo konkretne życzenia. Nam życzył wielkiego domu z garażem na dwa auta. Ja się śmieję do mojego męża, że cały czas czekam na spełnienie tego życzenia. Orzechu, jak mnie słyszysz, to czekamy na ten duży garaż na dwa auta, bo jeszcze go nie mamy.
<clears throat> Ale może za tym się jeszcze najpierw się pomodlimy, za darmo umarło. Dziękujemy Ci, Panie Boże, za te dary, zwłaszcza za grule i za tych, którzy je przygotowali, i naucz nas szanować Twoje dary i dzielić się z innymi chlebem i radością. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Smacznego.
Zawsze życzył też, znaczy nam życzył dobrych sąsiadów i wspaniałych przyjaciół. Życzył błogosławieństwa w postaci dzieci. I właśnie to też jest piękne, że Orzech zawsze podkreślał, że urodzenie dziecka to jest wielkie błogosławieństwo dla rodziny. I my za każdym razem, jak się okazywało, że jestem w kolejnej ciąży, to ja sobie to przypominałam i czasami byłam zmęczona, czasami może te wiadomości o ciąży były w tym czasie, w którym sobie byśmy wyobrażali, ale zawsze sobie przypominałam te słowa, że dziecko to jest wielkie błogosławieństwo dla rodziny i zapamiętałam to na całe życie.
Dobra, to możesz narysować pizzę, że robimy wszyscy, tak?
Starając się o dzieci, też mieliśmy niepowodzenia. No w takim sensie, że straciliśmy kilkoro dzieci. To było kilka ciąży i Orzech dowiedział się między innymi o tym, ale nie od nas, i zagadnął Justynkę w tej sprawie.
Tak, Orzech właśnie, nawet nie wiedziałam, że on wie, że straciliśmy ciążę. Zagadnął do mnie kiedyś po mszy świętej. Słyszałem, że macie anioła w niebie. Wtedy w moich oczach pojawiły się łzy i takie poczułam się znowu zauważona przez dobrego ojca. On powiedział, będę się za was modlił. I rzeczywiście straciliśmy kilka razy ciążę, ale też no, ufam, że dzięki modlitwom między innymi Orzecha udało nam się stworzyć dużą rodzinę. Dzieci nam się zaczęły rodzić i to błogosławieństwo nastało. Urodziło nam, mamy piątkę zdrowych, pięknych dzieci, mądrych,
Czwórkę w niebie.
czwórkę w niebie. U Orzecha było piękne to, że on widział ludzi w szerszej perspektywie, bo on tak naprawdę co roku dostawał świeżych maturzystów, którzy wyfrunęli ze swoich domów rodzinnych, przyjechali na studia do wielkiego miasta i on co roku dostawał te nieopierzone kurczaki i coś musiał z nimi robić. I nie dość, że formował nas duchowo jako duszpasterz, to on nas też bardzo formował życiowo, był mega konkretny, uczył nas takich konkretnych rzeczy przydatnych do życia. Wyśmiewał właśnie to, że o, na trzeci fakultet się wybiera, niedługo doktorat zacznie robić, a ziemniaków nie umie obrać, to jaka z ciebie żona będzie kobieto, weź ty się złap za głowę. I tutaj do kuchni na dyżur kuchenny. I rzeczywiście uczył nas takich rzeczy, a jak ktoś przeżył dyżur kuchenny w Białym Dunajcu, gdzie Orzech był szefem kuchni, <laughs> to znaczy, że już naprawdę zrobił krok w stronę dojrzałości.
W dyżurze kuchennym było wiele wyzwań, a ja zapamiętałem, jak kazał nam pomidory pokroić w trójkąty i wszyscy się bali przyznać, że nie wiedzą, <laughs> jak to pokroić. Najpierw jedna osoba kroiła i wysyłaliśmy ją do Orzecha i patrzyliśmy, czy na nią krzyczy, czy nie. I jeżeli przychodziła okrzyczana, to zmienialiśmy koncepcję i widocznie inaczej trzeba kroić. I próbowaliśmy z drugą osobą, trzecią. <laughs>
Bum, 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 bum. Panie Jezu, nasze słonko, pobłogosław to jedzonko. Bum, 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 bum. Panie Jezu, nasze życie, pobłogosław też i picie. Bum, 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 bum.
Orzech wychowywał nas rzeczywiście do życia, taką czasami twardą ręką. I to można zobrazować tak, że rodzice nas wysłali na studia po to, żebyśmy zdobyli zawód i żebyśmy się uczyli, a Orzech nas przechwytywał i on nas uczył zupełnie innych rzeczy. On nas uczył życia. I tak z perspektywy już 15 lat małżeństwa widzimy, ile jego lifehacków tak zwanych przydaje nam się do dzisiaj, prawda? Że rzeczywiście te fakultety, kierunki studiów, doktoraty schodzą w prozie życia na drugi plan, bo w życiu jest coś ważniejszego niż wykształcenie. I staramy się to przekładać właśnie na życie rodzinne, gdzie działamy w domu rodzina jako drużyna, że właśnie dając dzieciom konkretne odpowiedzialności, gdzie one też się czują potrzebne, że nie wszystko jest za nich zrobione i podane, tylko że one czują takie poczucie własnej wartości, że są ważne w tym domu i że bez nich nie zadziałamy. W naszym małżeństwie staramy się o to, żeby codziennie na nowo walczyć o naszą miłość, bo problemy dnia codziennego, problemy finansowe, problemy z chorobami dzieci przysłaniają nam często to, co powinno być dla nas najważniejsze, czyli budowanie miłości. Ale też na początku małżeństwa teoretycznie się kochaliśmy, byliśmy po ślubie i nagle w którymś momencie okazało się, że ja płaczę, nie wiadomo czemu, czegoś mi brakuje, niby wszystko mamy, a jakoś czujemy się niekochani.
Wszystko mamy, a nic nam nie brakuje, a jednak czegoś brakuje.
I tak trafiliśmy na teorię 5 języków miłości i poznaliśmy to, jak ja mogę ukochać swojego męża tak, żeby on poczuł się kochany. To niekoniecznie jest, że ja go zaproszę na randkę i dla mnie to jest po prostu spełnienie miłości, bo mój mąż mówi innym językiem miłości i dla niego ważne są drobne przysługi. Na przykład dla Maćka poczucie miłości to jest to, kiedy ja mu zrobię herbatę i przyniosę do komputera, jak pracuję, i on wtedy się czuje mega ukochany przeze mnie. I można tak się właśnie w życiu teoretycznie kochać, ale mówić do siebie totalnie innymi językami, tak jakbyśmy urodzili się w Polsce, ale mój mąż mówił po chińsku i żyjemy ze sobą razem, ale totalnie się nie rozumiemy relacyjnie. Te języki miłości i poznanie ich bardzo nam pomogły w w naprawianiu tego, co na początku się psuło.
Przypominam sobie też taką sytuację, gdzie wracałem zmęczony autem. Musiałem się zatrzymać na chwilę. Zatrzymałem się na parkingu niedaleko domu i przyszła taka myśl, o teraz może się zdrzemnij, bo jak wrócisz do domu, to tam jest głośno, dużo ludzi, żona cię wciągnie w obowiązki, na pewno będzie coś do zrobienia, to tutaj masz jedynie możliwość, żeby sobie odpocząć. Ale za chwilę myślę, nie no, Justynka by mi tego nie wybaczyła, że wolałem spać na parkingu pod domem, niż przyjechać do domu i się wyspać. I kiedy po chwili przerwy dojechałem do domu, taki totalnie zmęczony, i Justynka na mnie spojrzała, to powiedziała od razu: oj, słabo wyglądasz, idź na górę się połóż, chwilę się prześpij. I nie musiałem nic mówić, a dostałem to, czego potrzebowałem. I w Justynce to jest niesamowite, jak bardzo się o nas troszczy.
Tak, i też to działa w drugą stronę. Często jest tak, że Maciek wystarczy, że na mnie spojrzy wieczorem i mówi: jutro masz wolne popołudnie, możesz sobie zrobić coś tylko dla siebie, bo widzi moje zmęczenie i fizyczne, i psychiczne i daje mi zielone światło na to, żebym zrobiła coś dla siebie. I to jest piękne w małżeństwie, że właśnie nie jesteśmy tak, że żyjemy 50-50, obowiązki po pół, ja robiłam dzisiaj obiad, to ty jutro, albo ja w zeszłą sobotę odkurzałam, to ty w tą, i że czasami ludzie chcą tak żyć, żeby właśnie wszystko było sprawiedliwie, a w małżeństwie jest tak, że czasami jedno spada w dół, jak w tej piosence, to drugie powinno pociągnąć je do góry i to jest piękne, że jak jedno ma się gorzej, to potrafimy być dla siebie wsparciem i rzeczywiście mój mąż jest dla mnie takim niesamowitym wsparciem życiowym. Staramy się postępować tak, żeby było widać, że nam na tym drugim współmałżonku zależy, tak po prostu zależy.
Wrażliwe słowo, czuły dotyk wystarczą. Czasami tylko tego pragnę, tego szukam. Na miły Bóg. Życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie stać. I aby żyć siebie samego, trzeba dać.
Piękno kobiece tak naprawdę zawarte jest w środku kobiety, ale też staram się dbać o siebie, żeby tym pięknem emanować też dla mojego męża, dla całego domu.
A śpiew jest takim też wyrażeniem mojej duszy. Czasami, gdy ciężko coś opisać zdaniami, to łatwiej jest zaśpiewać, żeby się skonfrontować ze swoimi emocjami, ze swoim sercem. Śpiew jest ze mną od dziecka. Pochodzę z muzycznej rodziny. Mój tata był organistą w kościele, moja mama pięknie śpiewa. Także śpiewam od lat. Jest to zdecydowanie moja pasja i mimo że nie skończyłam studiów muzycznych, to do dzisiaj śpiewam w chórze kościelnym. Kiedy tylko mogę, śpiewam psalmy w kościele. Śpiewamy na co dzień. Moja córka teraz gra na gitarze, więc muzykujemy też w domu. I muzyka jest nierozłącznym elementem tak naprawdę każdego mojego dnia. Kiedy się ma piątkę małych dzieci, to bardzo łatwo jest się zatracić i często ja też byłam zmęczona fizycznie, psychicznie, wysiadałam i w pewnym momencie zauważyłam, że ani moim dzieciom, ani mojemu mężowi nie jestem potrzebna taka umęczona, wiecie, uwieszona z tymi dziećmi, że też muszę zadbać o siebie, że muszę komunikować Maćkowi, komunikować dzieciom, że potrzebuję teraz godziny, wychodzę z domu na przykład do kawiarni, żeby poczytać książkę, albo mama teraz idzie pobiegać sama, <laughs> nikt nie wychodzi z mamą, dzieci idźcie grać z tatą w planszówkę, bo to jest ważne, żeby właśnie czymś się napełnić, żeby tą miłość potrafić później dawać. Ważne jest dla mnie wysyłanie w świat takiego komunikatu, że ja jako mama piątki dzieci, żona Maćka, nie jestem jakąś szarą kurą domową, która tutaj siedzi zapłakana, zamęczona w dresach. Też chcę pokazać światu, że macierzyństwo to jest piękna przygoda i że my, realizując tę swoją misję bycia mamą, możemy też czuć się spełnione, możemy czuć się piękne. Też jeszcze nawiązując do tego, że Orzech nas wysyłał do służby, to ja właśnie mam takie marzenie, żeby pokazać dobry PR macierzyństwa innym kobietom, innym rodzinom, że rodziny wielodzietne to wielka wartość dla świata i że możemy czuć się silne, piękne, uśmiechnięte, kochane.
Wiele bitew za mną jest. To czas, by ucztować, w sercu mam pokój, gdy wokół wojna, na oczach moich wrogów Pan zastawia stół. To czas, by ucztować, w sercu mam pokój, gdy wokół wojna, na oczach moich wrogów Pan zastawia stół.
Widzę dom, w nim otwarte drzwi, Ojciec czeka na mnie w nich, woła mnie, wiem, że mogę wejść, On opatrzy rany me. Wiele bitew za mną jest. To czas, by ucztować w sercu mam pokój, gdy wokół wojna,
Raz, dwa, trzy. Nagranie drugie.
Mówisz.
Rodzina Ostrowskich.
Mówisz ty. Kiedy pytają mnie, czy Orzech się we mnie podkochiwał, odpowiadam.
Odpowiadam. Może troszkę.
<laughs> Na pewno.
Dobra, słuchajcie, to teraz zaczynamy.
Mhm, to przedstawiamy się. Dobra. To ty zaczniesz, czy ja mam?
No.
Dobra.
Nie, może ty.
To tak?
Mhm.
Mhm.
Spójrzcie sobie w oczy.
Mhm. <laughs> Tak. Ognie, ognie. Teraz ognie włączymy.